I needed time to see this one through before I gave in to you, before I gave in. It's sad now I know I don't need time, but if I could just rewind, 'cause I know you, you, you're never giving to me once again. You'll pack up and cut loose ends just like you do, just like you do. But now I'm feeling the way, the way you felt for me, and I'm finding it hard to make up, pretend to make amends. I don't know why you got it for me, yeah, me, yeah. Make up, pretend to make amends. I don't know why you got it for me, yeah, me, yeah. And at the court check you left me hanging. You put it all away, but you're still demanding that you and me should get together soon. But I know you won't give in so easily. Make up, pretend to make amends. I don't know why you got it for me, yeah, me, yeah. Make up, pretend to make amends. I don't know why you got it for me, yeah, me, yeah.
Rekiny dziewiątki wykonują kulki. Drodzy Państwo, ci, którzy są zainteresowani obserwacją tego procederu, zachęcamy do stanowiska sześćdziesiąt trzy. Właśnie dołączył do nas pan Daniel Kruszyna, redaktor naczelny portalu Carppassion. Już macie gotowe, to już możesz dołączyć, Ignacy. Tylko trzeba powoli przygotowywać. Dzieci wykonują kulki proteinowe.
Drodzy Państwo, targi Boatex Knieje Rybomania, no i Tour Salon uważamy uroczyście za otwarte.
Po prostu młodym ludziom korzystać z tego dobrodziejstwa, jakie wprowadziliśmy na wędkarskiej scenie. Mamy tutaj pięć okazałych karpi. Z jednym karpiem około dwudziestu kilogramów. Te ryby będą wylicytowane dla jakiegoś z łowisk. Mam nadzieję, że są tutaj przedstawiciele łowisk, yy, żeby zasiliło rybostan tych łowisk. Są to ryby pochodzące z legalnego źródła, z certyfikatami. Aukcja ryb na cel charytatywny, rozdzielone pieniążki będą przez, na wszystkie stoiska, na wszystkie inicjatywy z tego stoiska. Także konkurs ofertowy.
W międzyczasie trwa konkurs na portalu Carppassion. Płynie. Powiesz coś? Podobno ryby głosu nie mają.
Dajcie mi jakieś kulki proteinowe.
W każdym razie na pewno będzie ci dobrze w tej wodzie, którą dla ciebie przygotowaliśmy. Chciałyby nabyć tą rybę do swojego łowiska. Jedna osoba, dwie, trzy. Walczyć. Dobrze, proszę Państwa, zaczynamy. Tak, konkurs ofertowy. Kto daje jakąkolwiek kwotę za tą rybkę? Firma Adder Carp, łowisko Rybieniec, tysiąc złotych. Za te pięć rybek. tysiąc pięćset złotych Pobiedziski Klub Karpiowy. Yy... Łowisko Rybieniec dwa tysiące. dwa i pół tysiąca złotych Pobiedziski Klub Karpiowy. Po raz pierwszy. dwa tysiące sześćset złotych łowisko Rybieniec. trzy tysiące Pobiedziski Klub Karpiowy. trzy tysiące sto łowisko Rybieniec, Wielkopolska, bardzo blisko tutaj, zapraszamy serdecznie na Pobiedziska również. Fabryka rekordów. trzy tysiące pięćset złotych Pobiedziska. Po raz zerowy. Łowisko Rybieniec. trzy tysiące sześćset łowisko Rybieniec. A mamy gdzieś jakiegoś czarnego konia? Panowie, Daniel Kruszyna, organizator tego eventu, cztery tysiące złotych. Więcej nie mam. czterysta Pobiedziski Klub Karpiowy, o Jezus. <laughs> Pasujemy z łowiskiem Rybieniec. Czy ktoś przebije ofertę? Ja nie. Piotrek? Piotrek nie. No dobrze. Słuchajcie, drugi raz z rzędu. cztery tysiące dwieście łowisko. Sekcja karpiowa. Sekcja karpiowa z tego stoiska. Azoty z Kędzierzyna Koźla przebija waszą ofertę cztery tysiące dwieście złotych. cztery tysiące trzysta. cztery i pół tysiąca złotych azoty. To nie są żarty, to nie jest ustawione, naprawdę. Ja, ja nie mam nad wszystkim kontroli. cztery tysiące sześćset złotych Pobiedziska. Pięć ryb. pięć tysięcy złotych Azoty Kędzierzyn-Koźle. Panowie z Pobiedzic w zeszłym roku wylicytowali te karpie. W ogóle to są, nagrodźmy ich brawami, bo dzięki nim ta akcja tutaj w tym roku ma miejsce, ponieważ oni sami zapytali, czy będziemy to robili. Nagrodźmy ich wszyscy brawami, proszę bardzo.
Ja bardzo przepraszam, ale ja sobie roszczę prawo do nazwania tego karpia Kruszynka. pięć tysięcy sto pobiedziska. Ręka mi się trzęsie. pięć tysięcy dwieście azotu. pięć tysięcy trzysta pobiedziska. pięć i pół tysiąca złotych azoty. Pasują. Zabieracie tą rybę. Proszę tutaj do nas. Te ryby. Dziękuję wam bardzo. Powiedzcie coś, powiedzcie coś o sobie, oprócz tego, że tam jesteście, to gdzie puszczamy te ryby?
Puszczamy na łowisko, nasze łowisko kołowe w Rogach Kędzierzyn-Koźle.
Gratuluję i naprawdę jesteście wielcy. Razem jesteśmy wielcy. Dziękuję serdecznie wam wszystkim i wspierajmy polskie wędkarstwo karpiowe, bo wędkarze karpiowi staropolskim zwyczajem. Słuchajcie, nie szkodzi.
Oj, wypadło jedno.
Odwrotnie.
Daniel Lisy. Super.
We're gonna heal twice for good. I guess you know why. Come on, come on, come on. Thanks to the sexual attraction. Come on, my love. I'm the king in the castle, baby, and you're queen of the lover, baby. Come on, my love. It's gonna take you by.
Tocząc wojny swe, zagubiłem się.
Ale zostaw pan.
Odnalazłem jak pomykał po pokrale.
Później sobie weźmie.
Na zielonym tle żółty mego życia sens.
Czyli zwycięzca tegorocznego, e, tegorocznej edycji festiwalu. Drone Fishing, Norbert Jas. Deklasacja sześćdziesiąt dziewięć punktów, najwięcej. E, poproszę o projekcję pierwszego miejsca.
Ty. Aga, zabijesz mnie za to.
A coś ty zrobił?
Podobało jej się najbardziej ten film, a ja mówię nie, żadnego smażenia okoni.